Cześć, z tej strony Grzesiek SP8GB. Słuchajcie, musimy dokończyć tego Denona, amplituner Denon z live'a, który był w poniedziałek. A mianowicie tutaj, kto nie oglądał, to powiem, tutaj jest płytka zasilacza impulsowego, bo tam są dwa zasilacze, impulsowy i transformator. Transformator załącza się tutaj z przekaźnika, ale pierwszą rolę główną pełni ten zasilacz impulsowy. I tutaj padł nam układ, nie wiem, gdzie jest stary, ale mam tutaj już nowy. Układzik taki, także, mogę to pokazać, tylko że trzeba bliżej. Taki układzik, dziwny tip, top, nie tip, tylko top, który tutaj pełni taką rolę takiego driverka do zasilania transformatorka. O, top 268 VG, dokładnie identyczna nazwa, identyczny symbol. Był tutaj, grzał się, grzał, w końcu wystrzelił spod spodu, strzeliło, aż tutaj osmoliło troszeczkę ten transformatorek. I tutaj to było wlutowane. <clears throat> No i taka naprawa była, żeby to sprawdzić, czy tutaj nie ma zwarć jakichś jeszcze oprócz tego, bo tutaj waliło zwarcie normalnie na wylot na ten transformator. A transformator dostał z tego napięcia, to wiadomo, że nie pracował. O, że tutaj taka masa duża, taki nam się zaplątał tutaj drucik, ale będzie uważać, żeby nie poleciał gdzieś dalej, bo tak jak sobie jest, to sobie może być. No i tutaj mamy już troszeczkę cynę zebraną i już jakieś meszki latają. I teraz spróbujemy to sobie wlutować i zobaczymy, czy to zadziała, czy wystrzeli nam kolejny scalak. Jak wystrzeli, no to trudno, kupimy następny i będziemy dalej walczyć z tym. Ale wygląda na to, że jest wszystko ok, nie ma nigdzie zwarć na żadnej z nóg, na żadnej z, znaczy z nóg, na żadnym padzie doprowadzającym tutaj do tego, czy tam wyjściowym z tego układu, więc powinno być wszystko dobrze. Dobra. Także ja tutaj będę tutaj pomocował ten, a wy może tutaj dajcie łapkę za ten czas. Kto nie subskrybuje, to może zasubskrybować mój kanał, żeby być na bieżąco z filmami. Także <clears throat> ja spróbuję sobie tutaj teraz ten układ montować ręcznie, jeżeli się uda. I spróbować go troszkę podlutować. Weźmy sobie lutownicę.
Dobra, siedzi sobie. Ja go włożyłem. Spróbuję go tutaj, nie wiem, czy nie wypadnie mi, może nie. Tak. Także płytkę mocuję tutaj moją nową trzecią rękę na czterech gęsich szyjach, czy tam jak to się nazywa. I podsuniemy to sobie o tutaj i zbliżenie jakie tylko się da. Myślę, że jest ok. Myślę, że jest ok. Mam nadzieję też, że mnie słychać dobrze, bo trochę zmieniłem mikrofon. Używam mikrofonu USB, o tutaj. Takiego. Reloop Podcaster. I myślę, że chyba dobrze działa. Widzę, że jest na nim cisza, na, <clears throat> jak ja to mówię, cisza na ciszy, czyli nie ma żadnych tam, nie zbiera szumów. Nie wiem, czy słychać zegarek. Jeżeli słychać zegarek, to jest wina tylko wyłącznie zegarka, bo to jest ruski zegarek. Jeszcze raz zrobię ciszę, to zobaczymy, czy słychać ten zegarek. Sam później odsłucham sobie. Nie wiem, może słychać. Na skali tutaj się nie pokazuje mi, więc uznaję, że jest ok. Dobra. Także spróbuję tutaj podlutować nóżkę jedną. Po to tylko, żeby nam już nie uciekł ten układ. I tutaj ja sobie go teraz docisnę od dołu. Robi się ciepły. Dobra. Teraz sobie damy topniczek, ten lepszy oczywiście. I pojedziemy. Wyłaź. Topniczek. Dobra, to ściszymy. Nie wiem, czy to słychać, czy nie. I spróbujemy to wlutować. Na razie nałożymy sobie cyny. Lutowanie tego nie jest takie proste, dlatego że tu jest taki duży pad masowy, pole masowe, po to, żeby to było chłodzenie dobre.
Czyli ta strona to jest tylko i wyłącznie masa. A ten pierwszy coś nam tutaj pajacuje. Dobra. To też się połączyły? Sam nie widzę już. A, pierwsza z drugą. Tak? Teraz. Zróbmy zooma jeszcze, bo coś mi to nie pasuje. Dobra, <clears throat> a tam sobie odescę to, bo to brzydko wygląda. Także są podlutowane, ale damy tutaj odsysoreczko. Troszeczkę tego zabierzemy. Nieładnie to wygląda. Chciałem zrobić ładnie, żeby były oddzielne piny. Ale nie chcą. Ale nie chcą, normalnie nie chcą. Jak nie chcą, to chyba takie zostawię. Trzeba dać więcej topnika.
Dobra. Ale gnojek. Połączył się z ostatnim. Dobra, już mam tego dosyć. Dobra, trzeba to oczyścić tylko i myślę, że jest ok. Weźmiemy sobie coś do czyszczenia. I nadal bez szczoteczki, ale myślę, że damy radę to zrobić szmateczką. Trochę niech sobie to rozpuści.
I ten włosek, który mówiłem, co to w ogóle jest? Dobra. No zobaczę tylko sobie jeszcze, czy nie ma zwarcia tam gdzieś tam między pinami, żeby już nie były jakieś lipy. Tutaj to oczywiście to całe pole jest masowe, plus masa jest jeszcze, który ten, tak? No to idzie tędy, tędy, tędy i wraca i idzie tędy, tak? A tak. Tędy i do masy. Dobra, czyli tak, tutaj nie mam, to mamy masę i tak, bierzemy sobie tak, na ten pierwszy pin. Nie mamy, mamy coś tam, ale tutaj nie mamy, tutaj nie mamy i tutaj też nie mamy. A odwrotnie. Sprawdźmy, czy działa. Coś tam jest, 450, 460, 640 i 640. Także powinno być ok. Napięcia są, znaczy spadki napięć są w normie. Są duża rezystancję mają, także lutownicę odkładamy. <clears throat> Dobra, ale to pociekło nam tutaj jeszcze.
Dobra, zobaczmy sobie jeszcze z bliska, jak to wyszło. Pod innym kątem, bo no dobra, jest dolutowane wszędzie. Z tej strony jak siedzi. Można też go tutaj prysnąć. No i kompresor by się przydał tutaj, tak, faktycznie. Ale też, kurczę, nie mogę tutaj kompresora postawić. No nie mogę, bo tutaj będę miał wtedy... Ach, walnę tą płytkę jeszcze raz, bo ona jest jakaś taka, kurde, oblepiona. Dobra, jest ok. Nie mogę tutaj kompresora dać, bo czasami wieczorem tu siedzę, kurde, będzie hałasować w domu. Tam z garażu mam rurę przeprowadzoną, wtedy to podłączę, ale... Mówię, tak jak mówiłem, odstojnik wody trzeba zrobić, bo nic z tego nie będzie. Nic z tego nie będzie. Dobra, także mamy płytkę przygotowaną. Można powoli to montować. Dobra. Mamy sprzęt już na stole. Tutaj oczywiście będziemy to montować. Jedna jest... Zaraz. Spróbuję trochę to podłączyć. Także damy tutaj tak, zasilanko. Mamy. Teraz, tak jak mówiłem, wyjście jest na transformator. Tutaj podłączamy. I teraz tutaj to później sobie podłączymy, ale tam od dołu mamy jedną śrubkę, więc trzeba ją będzie przykręcić. Tego nie będzie widać niestety. A ta śrubka jest tutaj w tej nóżce. Tak? Nie, ona idzie, ta śrubka idzie z góry. Już zapomniałem. Już zapomniałem. A, no faktycznie. Czyli to nie ta, to będzie ta śrubka. Tu się trzyma do śrubki. Nie trzyma się. Kurde, nie. Może tutaj do tego nie ma?
Dobra. Śrubka siedzi. Teraz ją tutaj chociaż przyłapać. A, można w sumie dokręcić. Teraz tutaj od tyłu dwie czarne. Tak. I tutaj jest taka blaszka. Ta blaszka była zamontowana. O tak. Tutaj ta blaszka. Kurde, co to są za śruby w ogóle? Nie pasuje ni ten, ni ten. To płaski. A gdzie tam? No nie wiem, kurde, co to za śruby są? Amerykańskie? Dobra. Siedzi ta płytka. Dobra. Nie wiem, czy tutaj podłączać to od razu. Może nie. Ja bym to zobaczył, do sieci wpiął. To w ogóle <coughs> nie strzeli od razu. <clears throat> Także patrzcie tutaj, obserwujcie. Nie wiem, czy mi się uda tak podsunąć, bo kamera się nie skręca. Może trochę nie. Obserwujcie to miejsce. Tu jest ten układ. I teraz ja to podłączam. Nic się nie dzieje. A zasilanie jest na pewno. Dobra, także teraz wpinam tutaj. Wpinam teraz tutaj. O kurde, obracamy teraz. Obracamy to urządzenie tutaj. Teraz zobaczymy, czy ten nowy wyświetlacz coś się pokaże. Teraz mam to naprzeciwko swojego wzroku, także wolę mieć już okulary.
O, świeci się. Receiver TV audio. Wyłączam. Włączam. AV Surround. Nie wiem, czy to widzicie. A, dobra. Inną scenę. O, także jak widać na wyświetlaczu, kręcąc volume, radio, FM. Dobra. Działa. Ok, w porządku. Włączam, wyłączam, włączam. W chwili uruchomi się. Pstryknięcie będzie. I uruchamia prawdopodobnie kolumny. 105.4 mamy ustawiony Radio Z. Tak, żeby jeszcze została nam tu jedna rzecz do zrobienia. Dobra, ja to wyłączę. Już nie dotykamy się teraz tej płytki, bo będzie znowu kopnięcie, jak było na początku. Kto oglądał, to widział. Trzeba jeszcze jedną rzecz zrobić. Tego wam chyba nie pokażę, chociaż może mi się uda. Może mi się uda. Jak to zrobić jeszcze? Mianowicie tutaj gniazdo FM-u jest w ogóle rozwalone. Także to trzeba coś wykombinować. Zaraz pomyślę, jak to zrobić, tą płytkę wymontować. Czy on chciał w ogóle, żeby dolutować tylko kabelek do... Ale to jest cała głowica, widzę. Aha, ona się stąd wyciąga. Ale żeby to wyjąć, to trzeba całą płytkę wymontować, bo ona nie pójdzie nam. Głowica jest cała. Także chyba dolutuję ten po prostu kabelek, tak jak on chciał i po prostu tyle. Tak to zostawię. Tutaj można było... Dolutuję kabelek i podkręcę go jakąś opaseczką pod śrubkę, żeby się nie urwał. Lepiej kabelek z tyczuszką taką. Może znajdę taką. I wtedy można będzie to po prostu używać jako radia już. Dobra, także amplituner zadziałał, dał obraz, jak to mówią elektronicy, dał obraz na wyświetlaczu, więc uważam, że naprawa się udała. Także wkładam to sobie i oddaję tutaj. Także myślę, że klient zadowolony będzie. Dzięki za uwagę, subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę. Dobijamy do 1000 subskrypcji. Łapki też przy każdym filmie zostawiajcie, żeby to się rozniosło troszeczkę, to będzie na szerszą skalę, fajnie będzie wtedy live'y będą fajniejsze, będzie więcej osób na live'ie, także będzie to fajnie brzmiało wszystko i się rozwijało. Także do zobaczenia, cześć, z tej strony Grzesiek SP8GB.